Tak, teraz jesteśmy. Dzień dobry. E, witam e, w przestrzeni rekampowej na ostatnim e, live'ie mm, tuż przed piętnastą edycją Recamp. E, zostało nam dosłownie kilka dni e, i dzisiaj moim gościem e, jest Tomasz Zawadzki. E, Tomek będzie z nami e, podczas Recamp. E, No i co? No i, no i co o Tomaszu? No, o Tomaszu, którego znam osobiście i bardzo dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do, do bycia na Recampie, do tego, że zrobisz nam krótki wykład i też dziękuję za zaproszenie, znaczy za przyjęcie zaproszenia do, dziś, do, do dzisiejszego webinaru. Jesteś dyrektorem generalnym MindSonar Polska. Firma jest z Holandii, ale tutaj w Polsce wdrażasz właśnie tą pracę nad mindsetem, o której zresztą zaraz opowiesz. Też prowadzisz warsztaty certyfikacyjne właśnie w, w tej metodzie badania systemów wartości ludzi i hierarchii wartości. Od siedemnastu
No nie tylko, nie tylko, nie tylko.
no, <laughs> domyślam się. Od siedemnastu lat, albo chyba nawet i dłużej, jesteś też właściwie trenerem, takim coachem kompetencji miękkich. Szkolisz głównie menadżerów, ale szkolisz też właściwie wszystkich pracowników, ludzi, osób, które pracują albo chcą pracować nad swoim mindsetem, albo chcą coś w swoim życiu zmieniać. Wiem też, że jesteś absolwentem studiów podyplomowych coaching w organizacji na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, więc twoje też i wykształcenie, i doświadczenie takie wieloletnie pokazuje, że mamy tutaj osobę mega kompetentną, która na pewno wiele wniesie, ale też dzięki tobie możemy dużo się dowiedzieć albo sobie właściwie uświadomić, jeżeli chodzi o mindset. Tomku, witam cię serdecznie.
Witam.
Jeżeli chcesz coś uzupełnić ze swojej kariery albo chciałbyś się jeszcze bardziej przedstawić, to to jest właśnie ten moment, zanim przejdę do mojego pytania.
Dobrze. Chcę, wiesz, bo bardzo Ci dziękuję za um, opowiedzenie bio. I jak to zrobiłaś i tam była, była taka fraza trener kompetencji miękkich. I ja sobie pomyślałem, że na miękko lub na twardo to mogą być jajka, a kompetencje raczej nie. Zamieniłbym to, ja wiem, że to ja sam tam napisałem właśnie w ten sposób, ale dzisiaj to zamieniłbym trener kompetencji interpersonalnych. Byłoby lepsze. A jajka zostawmy na śniadanie.
To jest dobre, to jest dobre. Tak. Dzięki.
<laughs> <laughs> To nie przytyk do ciebie, tylko do bio, które sam napisałem, także <laughs> do siebie.
E, ja też to wyczytałam, e, z internetów, e, także, e, wiesz, ale dobrze, to, to jest jakby cenna uwaga.
Mhm. Mhm.
Em, dobrze, Tomek, e, powiedz mi, jako specjaliście, jako osobie, która, e, no, w tej branży działa, wie, o co chodzi, czym jest ten mindset, z czym to się je, czy to jest w ogóle coś namacalnego, e, czy to jest coś, co każdy, o co każdy powinien też zadbać, czy zupełnie nie? Czym według ciebie jest ten mindset?
Mhm. Gdybyś w, wprowadziła do wyszukiwarki do Google'a albo do Google Translatora, to by ci wyszło, że mindset to jest nastawienie. Ale to nie do końca dobre tłumaczenie na język polski, bo mamy tutaj do czynienia ze sposobem myślenia i ten sposób myślenia może być różny w zależności od tego, jak myślisz, jakie masz preferencje co do tego, co, zapam- co zauważasz, co pomijasz, co zapamiętujesz, co nie zapamiętujesz.
Mhm.
Ma dużo wspólnego też z twoimi przekonaniami, w jaki sposób, jak myślisz o, o różnych rzeczach. I czy to są przekonania wspierające, czy też hamujące ciebie. Więc to jest taki konglomerat, w jaki sposób myślę i dlaczego, tak bym powiedział. To, to mindset.
Mhm.
Pasuje ci taka definicja?
A jak Pasuje, a jak Dobrze, to jak No.
Bo, bo, okej, to bo, bo ja dodam tylko, bo widzisz, w moim mindsecie ja mam coś takiego, że nie potrafię zapamiętać <laughs> definicji, wiesz, albo tak mi się wydaje, albo mam kłopot, albo trudniej mi to przychodzi, więc jest to związane z moim mindsetem. Nie jest to związane z moją inteligencją, no może trochę, nie jest to związane z, z, wiesz, z jakimiś, z jakimiś dysfunkcjami.
Mm.
Po prostu w moim mindsecie lubię kreatywnie opowiadać, a nie lubię trzymać się regułek, które ktoś napisał. Jak je sam napiszę, to i tak się tego nie będę trzymał i wymyślę następną. I to jest element mindsetu.
Okej. No to jak według ciebie, bo już o tym mówiliśmy, zresztą, y, mm, ja tylko przypomnę, że piętnasta edycja Recamp, y, bardzo mocno skupia się właśnie na pracy nad mindsetem, na pracy nad sobą, nad, e, wzmacnianiem siebie, e, nad, e, takim poszukiwaniem też trochę, mm, co możemy zrobić lepiej, jak poprawić pewne rzeczy u siebie, jak znaleźć, e, te aspekty, które będą nas ciągnęły trochę do góry.
Mhm.
Nie bez powodu też, e, jakby hasło przewodnie tej edycji to jest idziemy po więcej, czyli to jest cały czas, e, rozwój, to jest cały czas właśnie szukanie tego, e, mm, tych lepszych rzeczy, tak, które nas gdzieś tam popędzą, e, które nam trochę dadzą wiatru e, w żagle. E, I jakby naszym też celem jest właśnie sprowokowanie trochę naszych uczestników, żeby chcieli, żeby zechcieli też nad sobą trochę pracować. Ja nie twierdzę, że nam po prostu czegoś brakuje, tylko chodzi o to, żeby w tej dobie takich trochę trudnych czasów, ciężkich, które akurat mamy, znaleźć po prostu taki, taką przestrzeń dla siebie, żeby wiedzieć, czego się możemy czepić i w tym kierunku trochę podążać, też jakby zaspokajając te swoje mm, jakieś problemy, które mamy, tak? Czyli coś, co tam nam przeszkadza, coś, co nas gdzieś tam ciągnie trochę w dół. No i teraz, no oczywiście praca nad mindsetem, medytacja, nie wiem, sport, spotkania w fajnym gronie, pozbywania się właśnie na przykład social mediów i tak dalej, to jakby jest jedno.
Mhm.
Ale jest, jest jeszcze ta druga rzecz, czyli ta właśnie takie wyłuskiwanie w sobie tych kompetencji, które możemy wykorzystać, żeby pracować lepiej albo na przykład zadbać o swoi, o swoje tutaj wnętrze lepiej. Um, Jak według Ciebie pracować nad mindsetem? Czy, no właśnie, nie będę sugerowała odpowiedzi, pytam się Ciebie.
Proszę Państwa, to jest spontaniczna rozmowa między nami. Myśmy niczego nie ukartkowali.
Absolutnie.
I to, że wyszliśmy od definicji i ja powiedziałem, że hmm, taka definicja, ale za chwilę być może byłaby inna. I to, że powiedziałem, że mm, a, nie nadaje się do definicji, to to już jest element mindsetu. I teraz uwaga, bo być może do tego live'a byłoby dobrze, żebym ja w ten sposób w tym kierunku nie szedł, tylko żebym się nauczył e, jakiejś sztywnej definicji regułki, tych reguł, regułek mindsetu czy definicji mindsetu znam, przeczytałem kilka, nie powiem ich na pamięć, ale być może dobrze by było, żebym się ich nauczył na pamięć i być może w tej sytuacji w moje wystąpienie, czy nasze wspólne, bo jesteśmy tutaj w relacji z Agnieszką, byłoby lepsze. I to samo można zaadresować do każdej innej aktywności. Czyli na przykład, jeżeli adresatami są szefowie biur nieruchomości, Recampu, no to zastanówmy się, jaki ja mam mindset i co mógłbym u siebie zmienić, żeby ten bycie szefem agencji nieruchomości no, było z mojej strony lepsze.
Więc zobaczmy, mam mindset czy agenta nieruchomości, czy też szefa agencji nieruchomości. Coś mam, nie? Coś w, w jakiś sposób myślę. Warto by było się zorientować, no dobrze, no to w jaki sposób ja myślę, jakie elementy za to odpowiadają, jakie mam wartości, czy te wartości są, dokładnie odpowiadają na przykład oczekiwaniom moich pracowników, czy być może moi pracownicy mają inne wartości, ja się z nimi na przykład nie mogę dogadać. Tych elementów mindsetu jest ogrom, no a ja badam te rzeczy, a potem wyciągamy wnioski wspólnie, no i często udaje się coś poprawić, coś zmienić. I oczywiście tylko wtedy, jeżeli ktoś chce. Nie wiem, czy znacie takie powiedzenie, ilu psychologów potrzeba do wkręcenia żarówki? Sześciu, ale pod warunkiem, że żarówka tego chce. W związku z tym ja nie jestem psychologiem, a, ale pasuje mi to, że ludzie muszą chcieć coś ze sobą zrobić.
No właśnie, to jest chyba w ogóle, e, kluczowe i podstawowe, bo tak jak do terapii na przykład u psychoterapeuty nikogo się nie zmusi, tak też się nikogo nie zmusi właśnie do korzystania z narzędzi, które mogą, em, pomóc albo nawet mogą też, e, w podstawie zdefiniować, e, nasze jakieś, nie wiem, braki czy potrzeby, czy właśnie te, em, te, te wysokie levele. Em, I myślę, że tutaj też właśnie kluczem jest w ogóle to, czy my tego chcemy, czy my tego nie chcemy, czy my w ogóle sobie zdajemy sprawę z tego, czy my sobie nie zdajemy sprawy z tego. Ja myślę, że świat idzie w kierunku takim, że mamy już ogromną świadomość, e, że tak powiem, własnej egzystencji w skrócie i tego, co się z nami dzieje, e, w przeciwieństwie do x lat jeszcze wstecz, kiedy kompletnie nie zwracaliśmy uwagi na to, co się dzieje w naszej głowie, jaki wpływ ma, e, świat zewnętrzny na naszą głowę, to dzisiaj myślę, że już naprawdę, e, idziemy w bardzo dobrym kierunku. E, no i właśnie ku temu są takie narzędzia jak MindSonar, prawda? E, jedno z narzędzi właśnie do, do tego szukania.
Dziękuję Ci za tą perspektywę Twoją, ale pamiętaj, że to jest Twoja perspektywa, że ludzie mają taką świadomość siebie, że potrafią z tego korzystać. Ja wiem, bo się znamy, że Ty uwielbiasz się rozwijać i prawdopodobnie za chwilę będziesz na kolejnych studiach albo na kolejnych rozwojowych jakichś. To też jest element mindsetu, proszę Państwa.
Już jestem.
<laughs> No właśnie, to też jest element mindsetu. Czy element sposobu myślenia o sobie. I teraz wiele osób wcale tak nie myśli, ale przynajmniej jak się zbada, to ma ten, ten moment refleksji, czy ma szansę na ten moment refleksji, zbada swój mindset, tak?
Mhm.
To wiecie, to jest tak jak pójście do lekarza, nie wiem, boli mnie brzuch i idę się, albo nie boli, ale mam badania okresowe, idę się zbadać i wtedy podejmuję decyzję, czy będę jeść mniej tłustego, czy zostaję tak jak, czy tak lubię tłuste, że nic się z tym nie da zrobić. No i
Mhm.
notabene ja lubię słodycze i próbuję coś z tym zrobić, się nie udaje. To samo może być z mindsetem.
Mhm. E, dobrze, to jeszcze, e, chciałabym, żebyś, e, m, tak, e, w skrócie, em, w skrócie powiedział, bo już o tym mówiliśmy, co prawda, ale ja chciałabym to, żeby to wybrzmiało od ciebie, ponieważ akurat jeżeli chodzi o, e, sam MindSonar, to masz największe doświadczenie w, em, i w, e, robieniu tych testów, i w czytaniu tych testów, e, w in-, w interpretacji, w analizie. Em,
Znam coachów, którzy są lepsi ode mnie. Także wiesz, <laughs> kwestia ich praktyki, ich klientów, ich doświadczenia.
Pewnie tak, ale z twojej perspektywy, mm, pokrótce, e, załóżmy, że chcę do ciebie przyjść i zrobić taki test. Co, co zyskuję, robiąc taki test?
Dostajesz raport, z którego możesz przeczytać, w jaki sposób myślisz, co jest dla ciebie ważne. Ten raport, czy jakie masz mocne strony, jakie są elementy, możesz mieć elementy do poprawy i tak dalej, i tak dalej. Raport jest bardzo szczegółowy. Ale drugą rzeczą niezwykle ważną, niezwykle, a chyba nawet najważniejszą, to jest spotkanie z taką osobą jak ja, czy inną, która używa tego testu. I to, to tak się zatrzymałem na chwilę, bo nie każdego testu, ale akurat jednego z tych, które, którą, takich jak MindSonar. Jeżeli to jest doświadczona osoba, to ona może naprawdę poprowadzić cię w podróż do siebie.
Mhm.
I mogą być to oczywiście piękne góry, które akurat uwielbia Agnieszka, a mogą być to doliny i ciemne chaszcze, przez które trzeba przejść i zobaczyć siebie i zobaczyć, jak piękna jest to podróż, a przy okazji być może może się okazać, że o, to, że ja się kłóciłem wiecznie, kłócę wiecznie z żoną, to wcale nie dlatego, że ona jest taka podła, tylko dlatego, że trochę inaczej myślimy.
Albo to, że ja, że ten pracownik, uważam go za, wszystkim opowiadam, nie? On jest beznadziejny. A tu się okazuje, że on nie jest beznadziejny, tylko ja mam zupełnie nietrafioną do niego komunikację i on potrzebuje, żebym do niego inaczej podszedł. Więc zobacz, ile można się dowiedzieć o sobie i ile można mieć refleksji na swój temat. Tak na, na koniec to um, przychodzi mi do głowy, prowadziłem um, warsztat, mini warsztat, zajęcia prowadziłem na studiach M B A. No i ci ludzie zrobili test MindSonara, dostali ode mnie taką zbiorową informację zwrotną i na koniec jedna z dyrektorek szpitali powiedziała, hmm, chyba się musimy pożegnać ze swoją samo za mm, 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 mm.
Mhm.
E, więc ten wgląd to, o kurczę, to jednak nie jest tak, że jestem taki super ekstra, a ci inni ludzie są bez sensu, tylko że może fajnie było przyjrzeć się sobie, przyjrzeć się innym ludziom i może mieć trochę więcej przestrzeni i dla siebie, i dla nich.
Um, powiedziałaś teraz bardzo, e, kilka bardzo fajnych, ważnych, e, zdań i rzeczy, e, ponieważ, em, to jest, e, jest coś takiego jak pokora, e, której się uczymy, e, i która przychodzi nam, tutaj też jest znowu moja oc-, oczywiście ocena, <laughs> być może wcale tak nie jest, ale może przychodzić bardzo ciężko i bardzo trudno, a właśnie, e, myślę, że taki MindSonar, e, może też wiele pokazać, e, coś, co nam się wydawało, że jest wow, w ogóle ja jestem wymiataczem i tak dalej.
Brawo. <laughs>
Okazuje się, że te cechy nie do końca i te metaprogramy nie do końca są właśnie pozytywne, dobre w zależności od jeszcze innych sytuacji. E, I mm, jakby, e, właśnie ta analiza chyba też jest taka w ogóle ciekawa i fajna, o ile właśnie, e, ktoś chce to analizować, tak? Bo możesz zrobić taki test i nie chcieć z nim nic zrobić, znaczy z tym nic zrobić później, a możesz zrobić taki test po to, żeby trochę, tak jak sam mówiłeś, zatrzymać się, przeanalizować i być może odwrócić trochę pewne schematy w swoim życiu. E, i, i, i ja na przykład bym do tego, e, zachęcała, bo, e, osobiście sama stanęłam przed takim, e, wyzwaniem, e, i gdzie mi się wydawało, że te takie, mocne metaprogramy moje są super, okazuje się, że nie do końca są super, a te, które były słabsze, okazuje się, że wnoszą też dużo dobrego w całokształcie, nie?
Tak. Czyli mówisz o wzorcach myślenia, czyli twoje wzorce myślenia są e, jakieś tam.
Tak. Tak.
Ty myślałaś, o, ja tak mam, do tego się nadaje, do tego się nie nadaje. A to się okazuje, że gdybyś trochę podkręciła ten, te, te, te śrubki śrubokrętem pod tytułem Coach MindSonar, coach, który ma w rękach twój, twój raport MindSonar, albo sama się tym zajęła, to, bo masz tyle w sobie już wiedzy, kompetencji i, i wglądu w siebie, no to może się okazać, że to zupełnie jest inaczej.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak. Dobrze, słuchajcie, bo czas nam się trochę kończy. Ja powiem tak, Tomek będzie z nami na Recampie, będzie miał swoją przestrzeń, do której można podejść, można Tomka o wiele rzeczy zapytać, można też zapytać o testy, ponieważ wiemy, że, że tak powiem, miejsca na warsztat u Gosi Świerkosz-Hołysz rozeszły się z prędkością światła i wiele osób nie zdążyło się zapisać, a mieliśmy tylko czterdzieści miejsc, czyli dwa warsztaty po dwadzieścia osób.
A ona będzie używała MindSonara, tak?
Tak. Jeżeli, jeżeli ktoś będzie z Was zainteresowany zrobieniem takiego testu sobie i jeszcze do tego konsultacją na przykład z Tomkiem, no to zapraszamy do bezpośredniego do bezpośredniego kontaktu z nim na Recampie albo po Recampie, to już jak, jak Wam tam się uda. W każdym razie Tomek będzie dostępny, mam nadzieję, że będziesz przez dwa dni, czyli czwartek, piątek. W czwartek masz około południa swój, swoje wystąpienie i na tym wystąpieniu też właśnie opowiesz też konkretnie na przykładzie zresztą prawdziwego, prawdziwego testu i, i, i jakby przedstawisz swoją interpretację, tak? Dobrze mówię, że to tak będzie wyglądało?
Częściową interpretację, tak. I no, ponieważ to jest tak mocno dedykowany kongres, to myślę, że y, osoba, która się zajmuje nieruchomościami, będzie idealna, żeby ją troszkę zanalizować, podkręcić, y, przyjrzeć się, y, co wynika z takiego profilu i, i przed jakimi wyzwaniami może stawać. Nie, nie tylko jak cudowne sukcesy może mieć, ale też przed jakimi wyzwaniami może stawać.
No i też co jest, co jest istotne, że mm, ten test chyba oczywiście, że jest y, dla menadżerów, y, bo można na przykład sprawdzić swoje kompetencje menadżerskie, czyli jakim jestem szefem, jakim jestem liderem, jak prowadzę swój biznes, ale ja uważam, że też dla każdego ten test jest świetnym rozwiązaniem, jeżeli właśnie chce zajrzeć trochę do siebie i we własnej pracy, we własnym życiu sprawdzić, co i jak funkcjonuje i dlaczego, nie?
Słuchajcie, dla każdego, dla każdego, kto umie czytać, naprawdę.
<laughs> Dobra, Tomek, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się już w czwartek. Z Wami też się widzimy już czwartek, piątek, od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego marca. To już całkiem niedługo, bo za dosłownie kilka dni. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru. No i jeszcze jakby ktoś oczywiście chciał zakupić bilet, to jeszcze jakaś końcówka jest w, w sklepie, natomiast no, test jakby już tylko możliwy w tym momencie u Tomka, więc zapraszamy Was serdecznie. Tomek, dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję za zaproszenie.